Z okazji Dnia Babci i Dziadka maluchy z grupy zabawowej w Prątnicy, którą opiekuje się Wioletta Witka, zaprosiły swoich dziadków i babcie na uroczyste spotkanie.
A w przedszkolu przedszkolaki składają życzenia wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, pomyślności, uśmiechów na co
I to, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto.
Babcia i dziadek wciąż o nas dbają, tak jak rodzice bardzo kochają. Dają nam w życiu wiele radości, nigdy nie szczędzą dla nas czułości. No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał.